Dziś w szkole jest czytanie i mam zamiar zdobyć całkiem nową książkę, najnowszą ze wszystkich. I będę troszeczkę liczyć i może nawet pisać, więc pośpieszmy się.
Hmm. Dobrze.
Dwanaście misiów polarnych minus jeden miś
Hmm.
równa się jedenaście misiów polarnych.
Jedenaście misiów na lodzie trzęsie się.
Brrr, brrr,
Jeden skoczył! Przyjemnie w wodzie pływać jest. I ile jest?
Jedenaście minus jeden jest dziesięć! Dziesięć misiów!
Już dziesięć misiów na lodzie trzęsie się. Brr, brr. Jeden skoczył. Przyjemnie w wodzie pływać jest. I ile jest? Dziesięć minus jeden równa się... Eee, eee,
Dziewięć!
Dziewięć!
tak, dziewięć. Mm-hmm, mm-hmm. Och, spójrz. Ten zakręta sam wymyka się z mojego zeszytu. Uuu, uuu, uuu. <laughs> Mm, mm, a.
Dawno temu żył sobie lew, który był głodny.
O! Przeczytam te. Pani Zając i jej małe.
Mm, ta, ponieważ ma na okładce takiego małego ptaszka.
Jestem głodny, powiedział lew. Jestem tak głodny, że
Dawno, dawno temu był
P, ty, p, ty,
zjadłbym bardzo dużo
sobie
hmm.
gotowanych jajek.
zajączek.
Nie dwa gotowane jajka, nie trzy,
P, ty, hmm. Chyba poczytam sobie w domu. Tam będzie wygodniej.
nie cztery jajka.
Tak.
Jumbo Jet jest drugim co do wielkości z samolotów.
Możesz być ciszej, Charlie, proszę? Czytam nową książkę ze szkoły.
A o czym, Lolu?
O, o malutkim, drobniutkim ptaszku, który jest bardzo smutny i, yy, i mały.
Hehe. Jesteś pewna, że to czytasz?
Cicho, Charlie, przecież czytam.
Więc co się tam dzieje?
Więc tutaj mamy te słowa. I drobniutkiego ptaszka, który mieszka na drzewie. <laughs>
I?
I spójrz, zaraz się rozpłaczę, ponieważ jest tyciusi i tyciusieńki i yy, ponieważ ma piórko sterczące na głowie. I malutki, drobniutki ptaszek śpiewa. Jestem malutkim, drobniutkim ptaszkiem i nicim tycim. Umiem ćwierkać o tak. Ćwit, ćwit, ćwit. Ale piórko sterczy mi na głowie.
Lola, myślę, że jak przeczytasz słowa, tam będzie inna historia.
Mm.
Spróbuj przeczytać pierwsze słowo.
Pta, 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 ptak. Ach, zbyt dużo trudnych słów, Charlie. Słowa zostawię najpóźniej, jak będę duża. Och, i myślę, że jutro nie pójdę do szkoły.
Dlaczego?
Ach, uczymy się dodawania i odejmowania na dużych liczbach. To wcale nie jest zabawne.
To naprawdę fajnie umieć liczyć do stu.
Wcale nie. Umiem tylko do dziesięciu. Mam dziesięć paluszków i mogę zjeść tylko dziesięć ciastek naraz.
A co jeśli miałabyś dziesięć psów do nakarmienia? Ile przysmaków byś potrzebowała?
Jeden, dwa, dziesięć!
Tak. A co jeśli zacznie padać i wszystkie psy usłyszą szczekanie i przybiegną po przysmaki? Teraz potrzebujesz więcej przysmaków.
A, może rzeczywiście powinnam się nauczyć. Charlie, mamy też pisanie w szkole, które jest posupłane, a moje pętelki wychodzą wszędzie.
Ale Lolu, nauczysz się pisać i będziesz mogła wysyłać listy i pocztówki.
Ale Charlie, ja wolę rozmawiać przez telefon. To jest fajniejsze i prostsze.
Ale lubisz dostawać kartki. To miłe opowiadać ludziom, co się robi.
Hmm. Droga babuniu i dziadziu, jestem na wakacjach. Jem pysznego loda i jest bardzo gorąco. Całuję Lola. Chyba polubię pisanie, ale i tak nie chce mi się iść jutro do szkoły.
Dlaczego, Lolu?
Ponieważ myślę, że czytanie jest trochę za trudne.
Hmm. Pamiętasz, jak nie umiałaś grać na flecie?
Nie. A.
Ale ćwiczyłaś i ćwiczyłaś i ćwiczyłaś i stałaś się naprawdę dobra.
Hmm, to prawda.
Nikt od razu nie czyta sam z siebie. To jak z grą. Musisz ćwiczyć.
Ś, P, E, W, A. Ale niektóre słowa są bardzo trudne i literki się mieszają. Ś, P, I, E, W, A.
Dokładnie tak jak ty czułem się, kiedy zaczynałem czytać, ale teraz przeczytałem wszystko. Nazywaj literki, Lola. Jedna po drugiej. Dalej.
K, O. T. Kot.
Tak!
<laughs>
Spróbuj to.
Z. Ł. A. R. Y. B. Ryba. Ryba, Charlie.
Tak! Jaka to jest ryba?
Z. O. T. A. Złota ryba. Rybka. Złota. Złota rybka.
Bardzo dobrze.
P, Ł, A, T, K, I. Płatki owsiane. Płatki. Płatki owsiane. M, L, E, Cz, K. Mleczko. <laughs> P, I, K. Piccolo. Piccolo. P, T, A, Sz, Szek. Nie. Nie mógł e, śpiewać. Ech. Piccolo był małym, drobnym ptaszkiem z małym, cienkim głosem. Głosem. O, biedny Piccolo. Charlie, malutki ptak nazywa się Piccolo i nie może śpiewać, bo ma mały, cienki głosik.
Super! Dobrze, rankiem.
Rankiem wszystkie inne ptaki śpiewały i śpiewały i śpiewały, ale Piccolo nigdy nie zaśpiewał ża...
Żadnej nuty.
Powiedział mamie, chyba nigdy nie będę śpiewał. Oczywiście, że będziesz, Piccolo. Pamiętasz, jak nie umiałeś latać? O! Teraz potrafisz, powiedziała mama. I nauczysz się także śpiewać. Musisz próbować. <gasps> Mm, powiedziała mama. Spróbuj głośniej. Pamiętaj, ładnie i głośno. Próbował cały dzień i całą noc, aż nastał świt, gdy wszystkie ptaki zaczęły śpiewać. Otworzył dzióbek, wziął głęboki oddech i zaśpiewał. Śpiewał i śpiewał i śpiewał.